Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł i zagramy sobie tym razem Mercy. Dlaczego Mercy? Nie mam bladego pojęcia. Jakoś tak mnie naszło, że um, Iza cały czas gra tą Mercy w ogóle i tak dalej, i lata, heala i w ogóle lata, heala, lata, heala, lata, heala. Ja już tak nie wiem, spodobało mi się to latanie i healanie i postanowiłem, że sam chcę się nauczyć grać tym Merce. Tak więc no, miejmy nadzieję, że będzie jakoś sensownie. Wczoraj powiem wam, że jak grałem z Patrykiem, to dosyć ładnie mi to wychodziło nawet. Znaczy no dosyć ładnie, no jeżeli czasami miałem jakąś osłonę czy coś takiego, no to naprawdę potrafiłem bardzo dużo e, zdziałać tym latającym wróblem. Więc no zobaczymy, czy tym razem będzie to samo. Mamy Moirę, więc no mamy z kim rywalizować o heala. Jakoś tak, nie wiem, no chciałem sobie naprawdę zobaczyć, jak to, jak to działa, że... Kurde, nie wiem jak dojść do tej tej. O, dobra, już mam. Ała, biją. Kto bije? No to żołnierz chyba tam strzela. Ups. Mogłem sobie z farą latać, to jest nasza fara, tam umarła, nie?
Masz wzmocnienie. Niech się tobą zajmę.
Dobra, mamy to? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, ale za chwilę. Dobra, wszyscy żyją. Żołnierz dostaje heala, wszyscy nie żyją, przejmujemy punkt. Szkoda, że nie przejęli pierwsi, ale... Liczy się fakt, że my już w końcu mamy, nie? O Jezus. Ale te kulki ich obiły. Dobra, czas na Hitler moda. Nie, no nie, nie róbmy sobie jaj. Ten pistolet tak wolno strzela. On jest fajny, ale tylko na ulcie, nie? Bo bez ulta taki... No, słaba ta broń, więc nie opłaca się tutaj raczej tym mercem grać wtedy. <laughs> Pod atakującego jako D P S. Chociaż w sumie może. No nie wiem, jakby ktoś się bardzo postarał. Dobra, może ja polatam z tą farą teraz trochę. Zobaczmy. O. No i źle leciałem. No ale nie jest ciągle najgorzej. Tu mamy jednego naszego chorego, ale <laughs> chorego powiedziałem, Jezus. Chodziło mi o to, że jest obity, nie, a ja chory. No ale na razie golda mamy, tak? Liczy się. Powiem wam, że ten, że na tej mapie bardzo rzadko kiedy wygrywamy. Znaczy, no ja ogólnie sam wygrywam. No już masz. O, Hugo. Mm, nie no, jak będzie się źle działo, to odpalę R-kę, jeżeli zdążę dożyć w ogóle. Tam bym musiał jakoś... Kurde, no nie zdążyłem. Dobra, lecimy. Gdzie jest wróbel i czemu nie mogę wskrzesić? No tutaj, dobra, to jest złomiarz. No wróbla nie widzę. Chciałem go wskrzesić, a jakoś nie mogłem go znaleźć, nie wiem dlaczego. Ale powinniśmy to przejąć raczej, nie? Tak, chwilowa usterka tylko, ale już żyjemy, więc... Bo i nie?
Nie mogę schylać, uciekł mi. Dobra, już. Nasze? Nie, enemy. Dobra, D.Va, D.Va, żyj. Dobra, skrzesimy ją też, bo jak mamy chwilę, czemu by nie? A za chwilę wygramy i tak punkcik, więc jest nice. W ogóle muszę zobaczyć, jak to będzie z tym nagraniem mikrofonu, bo ogólnie um, zawsze mi się jakoś ustawia na sto procent w Audacity, przez co wychodzi przesterowany. I zmniejszyłem teraz, żeby był trochę ciszej, więc no jeżeli będzie dobrze, to fajnie, a jeżeli będę musiał podgłośnić, to dalej będzie przesterowany, więc jeszcze nie wiem, co mogę z tym, z tym wykombinować, no ale coś będę próbował. Ogólnie któregoś razu no, mam zamiar też spiąć się i kupić Blue Yeti, no jakby nie patrzeć, jednak jest różnica pomiędzy mikrofonem, który kosztuje pięćset złotych, a zwykłym, który kosztuje nie, niecałe dwieście, nie? No plus przy okazji tego już mam od pięciu lat jakoś. No jakoś już pięć lat mam ten mikrofon i tak mi służy dobrze. Znaczy dobrze, no <laughs> teraz coś zaczyna przestery łapać, ale ogólnie strasznie długo mi służył. Dostałem go polecenie kiedyś, znaczy polecenie na ten mikrofon kiedyś, jeszcze się nagrywało na inny kanał. Kiedyś miałem pięćset subskrypcji, nagrywałem Metina i w ogóle byłem królem, nie? <laughs> I teraz jestem takim małym Andrzejkiem, nikim więcej w sumie. No ale tak prawdę mówiąc, gdybym nagrywał non stop od tych pięciu lat, no może teraz bym gdzieś był w tej topce czy coś takiego. Może miałbym już kilkadziesiąt tysięcy widzów, no ale niestety, no jakoś doszedłem do wniosku wtedy, że nie, nie i, i, i teraz muszę żałować, że już nie jestem sławny i nie mogę sobie z tego zarabiać. <laughs>
Poskładam cię do kupy.
O, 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 o. Healam ją, ale chciałbym Moirę wskrzesić, ale no nie dam rady Moirę wskrzesić, kurde, wskrzesić. Nie, no tak się ustawili, że no nie miałem jak tam dojść, bo jakbym wszedł, to bym od razu zleciał, więc... Dobra, no żołnierz wychylany, kurde. Ty też nie wskrzeszę już. No nie wiem, możemy tutaj przy Lucio zostać przez chwilę.
Jestem przy tobie.
Oj, nie zdążyłem. Dobra, pomóż mi, pomóż! No nie, nienawidzę. To mnie tak boli zawsze. Taka... Mercy jest fajna, fajnie się tym heala i w ogóle fajnie się wskrzesza, wskrzesza, fajnie się denerwuje ludzi, ale jak już chodzi o to, żeby poradzić sobie, jak ktoś na ciebie wlatuje, to, to raczej niespecjalnie się udaje.
Jeszcze raz.
Wleciałem do tego? No, nie zdążyłem. Chociaż może go oleję teraz? Dobra, wstawaj, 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 szybko, szybko, ona cię nie widzi. Dawaj, zabij ją.
Nie mam jak tego Lucio zacząć leczyć. No, za daleko siedział chłopak. I... No, nie ma go. No nie, ja bym musiał tą R-kę dosyć szybko. O, nice.
Będę nad wami czuwać.
No, myślałem, że będziemy wchodzili.
Get on the point!
Tak właśnie się odpaliłem, dlatego że myślałem, że to będzie wejście do punktu i będziemy kończyć czy coś. Żyj, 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 żyj. No ale mi ucieka z tego zasięgu, nie? Nie mam jak go healać. Mam jeszcze Anę w sumie. Dobra, zróbmy może... Pola... O, shit. Dobra, polatamy sobie może z naszym gołębiem. Przejęliśmy? No dobra. No mam brąz przy celu, co jest w sumie dosyć dziwne, patrząc na to, ile mamy postaci, które powinny być tutaj na tym punkcie. No dobra, no ważne, że mamy. Tylko że siedemdziesiąt osiem już procent przejęli, więc... Dobra, żołnierz, chodź tutaj. Dobrze, że nie mają wieprza. To, to, to już by był on shit. Żyjemy? Wszyscy żyją? A, bym się na bombkę nadział teraz. Staram się healać, ale no nie wlecę. Dobra, już nigdzie nie wlecę, bo mnie dwa lasery ściągnęły, bo jakby inaczej, nie? Jeszcze jakieś celowanie w tej grze było potrzebne.
We need a second tank.
A, zresztą powiedział Paweł, nie <laughs> grając Mercy teraz.
Nic ci nie jest.
No i znowu przejęli. Nie no, ten punkt chyba raczej nie będzie zakończony sukcesem.
Clara, can you switch, please?
Spróbuj teraz coś?
Yeah, Fawi, you've done nothing.
No nie, no nie wlecę tam. Nie mam jak. No nie mam jak. No healam tą tą. Tą Anę, niech ona sobie skacze, ale... Hugo! No hej, no i... Przeżyłem. No i to tyle. I żeby supporty były na punkcie, nie, a nie jakieś D P S-y czy tanki, to, to już jest...
Anna play then.
To już jest lekka patologia, ale... To jeden jeden, no mamy jeszcze szansę, nie? Jestem ciekaw, czy mam największego heala. No szkoda tylko, że jak nasi umierali już na tym punkcie, jak to miałem R-kę, to nie było umieranie na punkcie, tylko <laughs> było spadanie z punktu, więc no, nawet wskrzesić nie mogłem. No szkoda. Zastanawiam się też, jak zawsze się strzela w tą piłkę, bo oni tak biorą, stają i trafiają sobie do kosza, a ja tak max tyle. Nie wiem, o co tu chodzi. No, może tym? Nie, no, by było zbyt piękne.
Dobra, mamy już dwa tanki. Znaczy D P S-y są fajne, heale też są spoko. Ale fakt, że mieliśmy tylko jednego tanka, którym była D.Va i nie było nikogo chętnego, żeby wejść sobie na punkt, to mnie najbardziej bolało. Bo gdybyśmy tylko mieli tego drugiego tanka od początku, to mielibyśmy większy impact, albo jakiegoś Reinhardta czy coś takiego, no. No chyba nikt tędy nie idzie. Patrząc na to, że czas porównywalny jest. Ups, no i nie żyjemy. I nie miałem nikogo, żeby doskoczyć, na mnie dwóch rzuciło. Dobra, czy ja nie wiem, no po co my idziemy tą górą za każdym razem? No i nikt nie wszedł, wszyscy mieli, wszyscy wywalone mieli na ten punkt teraz, nie? Czterech tam naszych stoi takie, nie no my nie wchodzimy, oddajmy im punkt, niech się już punkty ładują, nie? Hmm. No to nie no, mogę skrzesić to. Co więcej zrobię, jak nic nie zrobię.
Leczący uruchomiony.
No, mamy Bastiona teraz. Ładnie. Ale po co tam poszedł wieprzu teraz sam?
Z każdej strony.
Ja bym chciał wiedzieć, dlaczego on tam jest sam. Dobra, na, na punkt teraz. Ło i dupa. Aha, no z deszczu pod kulkę. No chyba, że. Bastion zabije? Bardzo możliwe. Jezus, main, main Hanzo.
Jeszcze raz, od początku.
Przejęliśmy, przy... No nie przejęliśmy. Na sześćdziesiąt pięć procent dopiero na ulcie, no ale tam też...
Where's the heals at?
Ale to tyle. No jeszcze typek się zapyta, gdzie są heale, nie? No może heale są tam, gdzie ich zabili, nie? Tak mi się wydaje, że... No ale Bastion weź, zwiększyłem ci obrażenia, zaraz zabiłeś.
Będę nad wami czuwać.
Dobra. Jezus, z deszczu pod Andrzeja, no nie.
Poddajcie się mej woli!
Jest coś? Coś się udało? No i nie mam do kogo dolecieć i tu sobie żołnierz biega, skacze, nie? No i to jest to. <clears throat> I nie mam nikogo, kto by mnie osłonił chociaż przez chwilę.
Heal me? Fucking hell!
No dobra, no mamy punkty z pięćdziesiąt procent. Jakiś Krzysiu się denerwuje. Dobra, no tak, no Chris, no to Krzysiu, <laughs> Krzysiu jakiś. Nie bawię, jak czasami ludzie sobie płaczą w tej grze, nie? Najbardziej mnie boli, jak płaczą osoby, które nie mają pojęcia właściwie, co robią. Albo takie osoby, które grają w tą grę, już mają złote ramki, co ja nie wiem, ile czasu trzeba grać, żeby mieć złotą ramkę już, nie? No ale są i tacy i oni mają na przykład golda i najwięcej się prują w tych meczach, nie? Dlatego to ja nie rozumiem.
Gdzie boli?
No już, już, już spokojnie.
Teraz będziesz w szczytowej formie.
Mieliśmy jedną tarczę, to by było fajnie tutaj dla tego naszego bastiona, bo
Czekaj, poskładam cię do kupy.
by sobie po prostu stał bezpiecznie w miarę, a tam nie mam jak przejść do tego wieprza, bo stoję z tej strony, żeby było jak najbezpieczniej. No. No czekajcie, to już nikogo nie będzie, nie będzie dogrywki nawet. Nie, będzie dogrywka, będzie dogrywka, pomocy.
Weźcie ich ode mnie.
Na punkt, już, nikogo nie ma. Dobra, wygraliśmy. Ładnie poszło. No niecałe dwanaście tysięcy tylko wyleczonych, no ale ciężka była sytuacja życiowa w drugiej rundzie, bo jakoś nic z naszych się nie starał specjalnie, żeby tam wchodzić na ten punkt. No a w tej po prostu się do nas doczepiali i to wszystko. Zobaczmy, co w sumie zagrał. Czemu by nie? No ślicznie. No ładnie.
Dwóch zabitych.
No to pod koniec. Ja myślałem, że coś w międzyczasie może ugrał. No po prostu został i strzelał, nie? Na wzmocnieniu moim. Czasami jak stracił trochę H P, tego podchylałem i to wszystko tyle. I w sumie tyle, nie? Dobra, asysta. Tylko trzy osoby? Dlaczego tak? Dziko. No ale zabicie przy celu trzydzieści jeden likwidację żołnierz. Zablokowano obrażenia Winston. Eee, skrzyneczki nie będzie, a szkoda. Zawsze lubię otwierać te skrzynki. Mam taką jakąś tradycję, że na odcinkach, jeżeli dropnie jakaś skrzynka w jakiejkolwiek grze i mogę ją otworzyć, to, to otwieram w sumie, więc... Byłby taki mini opening, no ale niestety nie. Zobaczmy, ile mam punktów w ogóle. I dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden. No i dobra, jest git. W ostatnim odcinku było plus sto, teraz jest już plus dwieście, tak więc... No ja mam nadzieję, że będziemy szli tylko do przodu. Trzymajcie się, do usłyszenia na razie w kolejnym, mówił Paweł.